Dzień dobry Państwu. Maciej Matera, redaktor naczelny Gazety Olsztyńskiej. Moim i Państwa gościem w studiu wirtualnym VI Kongresu Przyszłości jest pan profesor Krysiak. I przed chwilą mieliśmy z panem profesorem panel dotyczący ekonomii światowej, gospodarki i problemów, które są w tej chwili obecne w świecie. Zaprosiliśmy pana profesora do studia i chcieliśmy porozmawiać o trochę innej rzeczy, bo pan profesor jest założycielem Instytutu Schumana. To jest nowa inicjatywa. Panie profesorze, proszę nam powiedzieć, na czym polega instytut, jego praca i jakie są jego cele.
Tak, Instytut Myśli Schumana jest fundacją i 6 lat temu właśnie podjęliśmy w takiej grupie osób decyzję, żeby na tle deficytu dotyczącego promowania i wdrażania czy powrotu do Europy Schumana, czyli wspólnoty narodów Europy, poprzez różne dzieła, projekty w różnych wymiarach społecznych i gospodarczych, właśnie stworzyć pewną zaporę, przeciwwagę do tego kierunku budowania superpaństwa, które obserwujemy, za którym opowiadają się takie osoby jak Olaf Scholz, Niemcy, ale też wiele osób, które wydają się być takimi działaczami w Unii Europejskiej. Otóż superpaństwo jest niezwykle niebezpieczne, bo chodzi o to, żeby usunąć instytucje narodowe, suwerenność narodową, jakąkolwiek tradycję, też można by powiedzieć wymiar taki moralny i kulturowy i dokonać pewnego zrównania, czyli stworzyć uniform. To jest ideologia Spinellego, którą od lat 70. Próbuje się właśnie wdrażać. Schuman umiera w 63 roku i jeszcze do 70 roku jest mało takich, którzy chcieliby jakoś tak bardzo mocno ten kierunek superpaństwowy <clears throat> zrealizować. I pojawia się Spinelli, który wcześniej już właśnie przygotował taki manifest, który jest bardzo groźny, bo on po prostu zmierza do tego, żeby również stosować różne metody siłowe, a w szczególności właśnie przemoc kapitałową. Te metody siłowe na przykład w momencie, kiedy oni doszliby do takiego uniformu, w którym nie ma instytucji narodowych, takich nawet jak i parlament. Dzisiaj jest Sytuacja na przykład w Rumunii już jest taka sytuacja, że Trybunał Konstytucyjny właściwie nie ma prawie że racji bytu. To ja nie będę tutaj opowiadał szczegółów, ale to jest właśnie przez te działania Unii i Niemców doszło do takiej właśnie sytuacji rozbrajania, można powiedzieć, z kompetencji, z atrybutów. I jeśli sobie wyobrazimy, że nie mamy, prawda, Trybunału Konstytucyjnego, Parlamentu Narodowego i innych instytucji dotyczących kształtowania modelu gospodarczego czy społecznego, no to stajemy się bezbronni i uzależnieni od właśnie tych czynników centralnych w Brukseli pod kierunkiem Niemiec. I Spinelli powiedział tak w swoim też jakby sposobie działania, że jeśli w jakimś kraju będą w związku z tym powstawały jakieś protesty, jakieś manifestacje, czy jakieś nawet właśnie, no w cudzysłowie, rewolucje, to właśnie budowanie tak zwanej armii europejskiej, bo on chciał armię europejską, czy też siły policyjne będą skierowane do takiego kraju, żeby właśnie wytłumić takie właśnie protesty. No to nam przypomina oczywiście czasy komunizmu sowieckiego. I tutaj
Dokładnie tak. Myśmy już w jednym kraju żeśmy przeżyli istnienie i wiemy, naocznie wiemy, no, z autopsji, jak to wygląda, tak?
właśnie mamy to doświadczenie i to jest...
Zwłaszcza w zideologizowanym kraju, tak zwanym. No.
Tak. I też te kraje Trójmorza. Mamy tą podobną wspólnotę losu i dzisiaj też jeszcze może powiem, Instytut Myśli Schumana między innymi podejmuje takie projekty jak właśnie budowania młodego pokolenia Schumana w Trójmorzu, czyli żeby tworzyć, można powiedzieć, takie wsparcie rozwoju tego projektu Trójmorza, czyli konsolidacji, integracji właśnie tych krajów, tak jak pan redaktor powiedział, które mają wspólną tą historię losu pod reżimem sowieckim.
Tak.
I tu jest dość duże zrozumienie tego.
Panie profesorze, ja jeszcze spytam pana profesora o instytut, jakie są działania zamierzone państwa, to znaczy w jakich formułach, formach będziecie działać. Natomiast chciałem jeszcze wrócić do tej kwestii, jak ma wyglądać Europa, dlatego że no, po pierwszej, drugiej wojnie światowej, no, która była no, nieprawdopodobną traumą dla Europy, tak? Zginęło miliony ludzi.
Myślenie Europejczyków szło w tym kierunku, że może coś ujednolicić, może po prostu zniwelować te różnice, które powodują jakieś tam konflikty, a w konsekwencjach no, krwawe wojny. W końcu no, cywilizacja europejska jest tak silna, tak mocna, z tak wielką tradycją, jeszcze chrześcijańską, bo o której niektórzy zapominają, no jakby nie było, chcąca pewnego życia w pokoju. Z drugiej strony mamy ambicje, no i ileś lat jesteśmy po wojnie, no i mamy następną wojnę, no, jeśli Europę liczymy do Uralu, a tak się ją liczy mniej więcej, no to mamy wojnę w Europie, no bo Ukraina i Rosja są w Europie przecież. Więc jak gdyby ten projekt unijny z jednej strony, z drugiej strony mamy wojnę w Rosji, znaczy, przepraszam, w Ukrainie, najazd Rosji, napaść na Ukrainę. Jak budować Europę, żeby nie było konfliktów? Czy ten projekt właśnie jednego państwa no, ma rację bytu, czy Europa ojczyzn? Co na ten temat, jak widział to Schuman?
Tak, no to myślenie takie superpaństwowe, czy Europa jako państwo, czy Unia Europejska jako państwo po prostu zbankrutował i mamy tego właśnie wyraźne objawy i skutki, bo Schuman nie chciał Unii Europejskiej. Unia, czyli uniform, chciał wspólnoty narodów Europy. Też bez posiadania instytucji takich właśnie centralnych. Wszelkie instytucje, które proponował, żeby pojawiały się, to one miały mieć ograniczony czas, aż do wyczerpania ich funkcji, ale bez żadnych znamion instytucji przypominających instytucje w poszczególnych państwach. I tutaj właśnie nie wspólnota, nie Europa Ojczyzn, tylko wspólnota narodów Europy. Bo Europa Ojczyzn jest takim ciałem, zbiorem elementów, które nie mają części wspólnej, czyli nie mają relacji. I właśnie widzimy, że ten brak relacji, czy rozluźnianie, czy funkcjonowanie Unii Europejskiej na bazie tylko instytucji ekonomii i prowadzi do bankructwa, bo Schuman to jasno nawet w konkretnej wypowiedzi przedstawił, że nie instytucje, nie ekonomia, to jest ważne, ale w pierwszej kolejności relacje, czyli wspólnota. Mało tego, Europa, demokracja chrześcijańska. Ucieczka od wartości, niezależnie od tego, czy ktoś chodzi do kościoła, czy nie, ale niszczenie tych wartości, które były dorobkiem, są właśnie 2000 lat chrześcijaństwa, będzie prowadziło do destrukcji, do bankructwa. I właśnie tutaj widzimy całą masę właśnie takich sytuacji i objawów, które do tego doprowadziły. I też no, można by powiedzieć, gdyby nie polityka Niemiec, która opierała się, prawda, o interes gospodarczy, o współpracę, niska cena gazu od Rosji, jakieś no, pewne wspieranie Rosji, czy też można powiedzieć kolaboracja, to do tej wojny by nie doszło. Dlatego, że to było pokazanie pewnego przyzwolenia, że budujemy relacje. Niemcy pokazywały Rosjanom, że budujemy relacje w oparciu o interesy, człowiek jest nieważny. I widzimy, że na początku wojny, nawet właśnie kiedy już się rozpoczęła, to Niemcy <clears throat> komunikowali, że nie będziemy pomagać, bo za 5 dni Rosjanie pokonają. Pani Ursula von der Leyen i inne osoby były w Ukrainie i oglądając te mordy, które tam się dzieją, nie wyciągnęli wniosków. A zatem budowanie w oparciu o materię, o interes, o biznes, o instytucje jest drogą do bankructwa. I Schuman właśnie jasno to akcentował i dzisiaj jedynym rozwiązaniem jest po prostu powrót do Europy Schumana. Nie jest to łatwe, wymaga to no, trudów oczywiście, do Europy, do wspólnoty narodów Europy. I budowanie Trójmorza ma na celu stworzenie pewnego prototypu wspólnoty narodów Europy.
Panie profesorze, Instytut Schumana w Polsce, jakie ma formy działania w tej chwili, co planujecie, jak chcecie rozwijać tą inicjatywę?
Tak, my więc budujemy oddziały, prawda? My budujemy oddziały, mamy w tej chwili oddziały w kilku miastach, planujemy tutaj wkrótce otworzyć oddział w Olsztynie. Oddziały posiadają, że tak powiem, grupy osób w różnym wieku, ale są takie grupy, powiedziałbym, no, starszych osób, czy też no, tych, które nie należą do młodzieżówki i budujemy młodzieżowe grupy Schumana. I w tej chwili każdy oddział jest też wyposażany w pewne systemy komunikacyjne. Organizujemy systematyczne spotkania i też organizujemy co drugi tydzień w soboty taki to nazywamy Powszechny Uniwersytet Nauczania Chrześcijańsko-Społecznego, który polega na tym, że tam właśnie zdobywamy wiedzę, jak stosować ideę Schumana. Nie zajmujemy się nauczaniem teologii, tylko jak w praktyce stosować zasady i normy myśli chrześcijańsko-społeczne, czyli w biznesie, czy w instytucji kultury, szkole, czy uczelni.
Rozumiem, że online uniwersytet jest w formule, tak?
Ten uniwersytet, tak, jest online, wszyscy są zaproszeni, to jest tam, te zajęcia są za darmo przez rok i tam można uzyskać dyplom animatora myśli chrześcijańsko-społecznej, więc wygodnie każdy może usiąść w domu, uczestniczyć w wykładzie, dyskusji. Mamy odpowiedni system, infrastrukturę. Są też właśnie słuchacze, którzy są z zagranicy, z każdego miejsca w Polsce i tutaj zapraszamy wszystkich słuchaczy, prawda, czy widzów, tak, na terenie Olsztyna.
Rozumiem, że na stronie Instytutu, tak? Można znaleźć wszelkie informacje.
Tak, oczywiście. Jest specjalna też strona dotycząca tego uniwersytetu.
www.puncs.pl.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy chętnych, którym podoba się pomysł Instytutu, do odwiedzenia strony Instytutu. Dziękuję bardzo panu profesorowi za rozmowę. Państwa moim gościem był pan profesor Zbigniew Krysiak, który uczestniczy w naszym Kongresie Przyszłości. Dziękuję bardzo.